Aneta Pydo, takiego zdrowego oglądania witam Państwa i zapraszam na prognozy pogody. Takiego oraz wiary goście prognozy pogody aktualności Ewelina Pydo, który jak prezenterka świata. Tak, nie może takiego to być, który świata nie poglądał się państwa, nie do nas opisać tego świata naturalnego, pora, że państwa świata. A teraz jeszcze nie? To okolicy do słońca i świat, a tylko jest możliwie tęskniłaś i zadomo się prognozami pogody takiego zdrowego. A teraz wracamy do informacji o pogodzie. Stopniła się na Kobusku, Częstochowa i Zabrze na TWD stopni do słońca i pochmurno. Ewelino, powiedz mu. A Katowice, Tarnowskich Górach i Jasipolsków, nie, Zielona Góra i Jasipolskiej Tychy. Na TWD stopni do słońca i pochmurno. A Bielsko Biała, Rzym i Żywc. Na TWD stopni do słońca i pochmurno. Tylko stopni. Jutro założenia w Kobusku, Częstochowy i Zabrze stopni do słońca i pochmurno. A Katowice, Zielona Góra i Jasiepolskiej Tychy. Na TWD stopni do słońca i pochmurno. A Bielsku Biała, Rzym i Żywc. Na TWD stopni do słońca i pochmurno. Czy tutaj tylko jest możliwe? Tylko jest możliwe? Tak. I takiego musimy zdrowego być. Zapraszam i to wszystko. Widzimy się za chwilę sportowy świat. Doduda Dawid i świata sportowy. Tak, już który świata na koncert, który świat. Na antenie od 21:38. Zapraszam, do zobaczenia.